Cześć, dzisiaj przyjrzymy sobie najnowszy numer magazynu LEGO Explorer. Konkretnie jest to numer 6 na rok 2021. Jego cena wynosi 14,99. No i co? Bez zbędnego przedłużania, otwórzmy go sobie. Ciach, ciach, ciach nożyczkami. Dodatek tradycyjnie zostawiamy sobie na koniec. I zobaczmy, co też ciekawego znajdziemy w magazynie. Tematyką tego numeru jest, jak widać, historia. Bardziej chyba czas, aniżeli historia jako taka. Jak świat się zmieniał, no takie klimaty. Tradycyjnie dla magazynów LEGO Explorer mamy tutaj mnóstwo różnych ciekawych informacji, mnóstwo ciekawostek, jak i również pomysłów, jak możemy wykorzystać nasze klocki, co możemy z nich zbudować. No i fajnie, za to właśnie te magazyny lubię. A w kolejnym numerze otrzymamy taką oto papugę. No całkiem fajna, kojarzy mi się trochę z polybagami z Creatora. Nie jestem pewien, czy ją kupię, zobaczymy. No a teraz przejdźmy do dodatku. Z klocków zawartych w tym magazynie budujemy taki oto steampunkowy wehikuł czasu. No cóż, jest to takie oto latadełko ze skrzydłami. Tutaj z tyłu znajduje się taka zębatka, która zapewne ma imitować silnik. Jest tutaj kierownica, jest siedzonko, więc może sobie tutaj usiąść minifigurka. I z przodu taki jakiś złoty pierścień. W sumie nie mam pojęcia, co on ma reprezentować. Tutaj znajduje się jeszcze taka beczka z takim jakimś złotym elementem. No takie steampunkowe motywy, całkiem mi się to podoba. Chociaż muszę Wam przyznać, że ogólnie nie jestem jakimś wielkim fanem tej konstrukcji. Z pewnością dostarcza ona wielu ciekawych elementów. No mamy tutaj koło zębate, te brązowe ścięte płytki, ten złoty element, beczka, siedzonko, kierownica, czy też ten złoty pierścień. To jest coś, co jak najbardziej może się przydać. Aczkolwiek no sama konstrukcja, no nie wiem, wygląda tak dość śmiesznie, takie malutkie latadełko, ale nie jestem jej jakimś wielkim fanem. Wydaje mi się, że w magazynie LEGO Explorer pojawiło się wiele dużo ciekawszych, lepszych konstrukcji, ale nie można jej odmówić, że dostarcza wielu bardzo fajnych elementów. Wow, ależ ekspresowy mi wyszedł ten przegląd. No, tak czasami po prostu jest. Czasami nie ma co się za bardzo nad czymś rozwodzić, tylko po prostu powiedzieć prosto z mostu, co jest fajne, co jest niefajne. I tak właśnie było tym razem. Myślę, że magazyn jak najbardziej jest godny polecenia, gdyż konstrukcja jako konstrukcja nie do końca mnie przekonuje, ale z pewnością dostarcza wielu bardzo ciekawych elementów, które można gdzieś wykorzystać w naszych własnych konstrukcjach. Więc jeśli traficie na tą gazetkę gdzieś w kiosku, jak najbardziej polecam Wam ją zakupić. No co, w tym filmie to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!